Trudno tego nie zauważyć. W Krakowie przybywa tras dla rowerów. Na dodatek wyglądają tak, jak wyglądać powinny. Cieszy nas to bardzo i dumą napawa, a zapewne jeszcze bardziej zadowoleni są rowerzyści. Ale na rowerowej mapie Krakowa nadal widnieją czarne punkty, które chluby raczej nie przynoszą. Ot chociażby trasa na wiślanych bulwarach. Jej usytuowanie powoduje dyskomfort dla siedzących na ławkach, jak i jadących na rowerach. Od razu nasuwa się pomysł cofnięcia ławek, na przykład pół metra w głąb trawnika, ale okazuje się, że to nie takie proste.
Zastanawialiśmy się nad przesunięciem ławek, było to niemożliwe z uwagi na przepisy przeciwpowodziowe. Zastanawialiśmy się nad przesunięciem ścieżki bliżej Wisły, niebezpieczne ze względu na bliskość wody i możliwość wpadnięcia. Przesunięcie pod mur oporowy stwarza zagrożenie, że na rowerzystów będą spadały przedmioty zrzucane z muru, czy nawet odrywające się cegły. Nie mamy pomysłu i tutaj wspólnie z waszym programem chcielibyśmy poprosić mieszkańców o przysyłanie pomysłów na rozwiązanie tego problemu, czy to na nasz adres rzecznik@kraków.pl, czy na adres państwa programu. Może wspólnie uda się coś wymyśleć. Przez kilka zespołów ludzie, którzy zajmują się na bieżąco problemami rowerzystów w Krakowie, nie byli w stanie wymyślić. No może duża ilość widzów poczytnego, poczytnego, wyśmienitego programu.
Ależ nie ma się co wstydzić, panie rzeczniku. Każdy wie, że nasz program jest... Zresztą sam pan powiedział. A co do pomysłów, to oczywiście liczymy na niezawodność naszych widzów. Jadąc w kierunku Wawelu natkniemy się na bramę teleportacyjną. Ścieżka wprawdzie nagle się kończy, ale i temu problemowi sprytnie zaradzono. Jeśli prawidłowy sposób pokonywania tego odcinka umknął Państwa uwadze, prezentujemy właśnie powtórkę w zwolnionym tempie. Dla mniej wprawionych w teleportacji pozostaje tradycyjna metoda pokonywania przeszkód. Szkoda, że nikt nie wpadł na pomysł, aby ułatwić rowerzystom wydostanie się z bulwarów na tamę przy ulicy Ofiar Dąbia. Nie zawsze ekipa podglądaczy jest pod ręką, chociaż zawsze można na nas liczyć. Dostać się z ulicy na bulwary jest równie ciężko i niebezpiecznie. Jadąc bulwarową trasą dotrzemy w końcu do Alei Pokoju. Tu ścieżka się kończy, ale jednocześnie prowadzi tędy zielony szlak rowerowy. Bądź tu mądry i jedź na rowerze.
W związku z powstaniem estakady na Jana Pawła II powstała też nowa organizacja ruchu. Ruch dla rowerzystów zorganizowano tak, że trzeba jeździć naokoło. To, co można było pokonać w 20 sekund, zgodnie z przepisami pokonuje się w około 4 minuty. Dlaczego trasy rowerowej nie puszczono prosto? Dowiedzieliśmy się, że szerokość ciągów komunikacyjnych jest za mała. Teraz będzie sprawdzane, czy przepisy się nie zmieniły i przez przypadek nie zezwalają na poprowadzenie trasy rowerowej. Szkoda, że przez przypadek projektant nie zrobił swojej pracy jak należy. W rytm tworzenia nowych tras rowerowych wpasowują się projektanci, proponując innowacyjne rozwiązania i technologie. Wzdłuż ulicy Turowicza na istniejącą asfaltową trasę dla rowerów wysypano coś na kształt i formę żwiru. Nową technologię opracowała krakowska Politechnika. W ślad za jasną myślą projektantów ciemny lód traci przyczepność i wbija sobie kawałki żwiru w to, na co upadnie. Cierpią także przedmioty martwe. Okazuje się jednak, że trasy rowerowe stają się także utrapieniem dla rowerzystów. Piesi biorą w tym czynny udział.
No ale drodzy Państwo, to jest przecież ścieżka dla rowerów, nie widzicie Państwo?
Przepraszam bardzo.
Nie, no to okej.
Dziękujemy za wyrozumiałość. Innym jej brakuje. Kultury także.
Proszę pana, tutaj ścieżka dla rowerów jest. Gdzie pan idzie tędy? Nie widzi pan ścieżki? Przecież to można potem, wie pan, potrąci pana ktoś. Przecież...
Przeszkodziłam panu?
No ale nie mnie, wie pani akurat, ale innym.
Dziękuję. Jak rowerzyści jeżdżą przejeżdżają przez przejście dla pieszych, to też jest okej. Jak rowerzyści jadą po chodniku, to też jest okej.
Ja wiem, ale wie pani, to jest... Ale wie pani, to jest ścieżka dla rowerów, a nie do chodzenia. Proszę pana, ale pan chyba na ścieżkę dla rowerów wszedł. No i to z tego, że to jest ścieżka dla rowerów, a nie dla pieszych. Słucham?
W dupie to mam, słyszałeś, kurwa, czy nie?
W dupie ma to pan? Nie, no nie słyszałem. Bo to bardzo kulturalny pan jest. Gratuluję. To proszę spróbować wytłumaczyć. No czekam na to, żeby mi pan wytłumaczył. No.
Nie mam ochoty z panem dyskutować na ten temat.
Ale to wie pani, to mnie to nie interesuje, że pani nie ma ochoty, ale pani powinna iść tutaj, gdzie jest chodnik dla ludzi, a nie ścieżką dla rowerów. Bo szkoda pani zdrowia, no.
Co panu chodzi?
No o to mi chodzi, że to jest ścieżka dla rowerów, a nie do chodzenia.
Ale ma pan miejsce.
Wiem, ale to pani może zdrowie stracić, jak panią rower wiedzie, no. Oj, ale tutaj, proszę pani, ścieżka dla rowerów przecież jest.
Bardzo się cieszę.
Bardzo się pani cieszy, no ale...
Mam nareszcie pan po czym jeździć.
No ja mam, ale pani nie powinna tutaj chodzić przecież, prawda?
No wie pan, nie mam zakazu po ścieżce rowerowej.
Przepraszam, ale się zagapiłem.
O, bo to... Bo wie pan, potem to można zdrowie gdzieś stracić, jak w rower pana wiedzie, to nie ma sensu. Chodnik dla tutaj, dla...
Tylko nie dajcie mnie do tego, do podglądaczy przez to. Sorry.
Dlaczego do podglądacza mamy pana dać przez to?
Bo się zagapiłem.
W nagrodę za skruchę i znajomość programu zakładamy indywidualną maskę wykonaną specjalnie dla pana. Druga strona medalu jest taka, że rowerzyści jeżdżą po chodnikach i koło się zamyka.
Tutaj w sumie chodnik jest dla ludzi. Dlaczego pan nie jeździ tutaj ulicą albo jakąś ścieżką dla rowerów?
A wie pan, bo tu mam blisko do pasów ten, a co przeszkadza panu?
No nie, no bo wie pan, bo tak jak już chodzę tutaj po tych ulicach i non stop rowerzyści, sam jeżdżę rowerem, ale jakoś staram się omijać. No myślę, że to powinno, tutaj chodzą piesi, prawda? Nie wiem, czy ścieżek nie ma, czy co dla tych rowerów, no nie powinien pan ulicą jechać, nie?
Nie no, poniekąd ma pan rację, tylko wie pan, z samochodem nie wygram, nie? No, natomiast tutaj to może ma pan rację, mogłem tędy przejechać, ale nikomu chyba nie dam.
Znaczy, rozumiem, że pan generalnie na przykład ulicą to pan się boi jechać, tak? Bo co, bo może pana potrącić auto, czy co, czy...
No, generalnie tak, wie pan. Kierowca, proszę pana, w przypadku potrącenia mnie, czy ten mnie zrobi kaleką, proszę pana, dostanie 3, czy 4, czy 5 lat w zawieszeniu. A gdzie tam, proszę pana, rok w zawieszeniu, nawet jak ten, bo widziałem, jak teściową na pasę pieprznął, proszę pana. Co dostał? Rok w zawieszeniu, proszę pana.
Rzeczywiście jest tak, że chodnik czasem jest miejscem, gdzie rowerzysta może poruszać się legalnie. Chodnik musi mieć co najmniej 2 metry szerokości i na jezdni musi być dopuszczona prędkość powyżej 50 km na godzinę, czyli w praktyce to są wszystkie ulice, gdzie mamy prędkość powyżej 70 km na godzinę dopuszczoną. Wtedy rzeczywiście rowerzysta może poruszać się po chodniku, ustępując pierwszeństwa pieszym. Ja mam wrażenie, że część rowerzystów, zwłaszcza tych takich świeżych rowerzystów, troszeczkę nadużywa tego prawa i porusza się na rowerze zupełnie nie tam, gdzie powinna, czyli na przykład na chodnikach w centrum miasta.
W mieście buduje się i planuje nowe trasy dla rowerów. To dobrze. To naturalny sposób na odciążenie miasta od samochodów, a ponadto uszanowanie praw i potrzeb rowerzystów. Widać progres w postępie i jakości prac. Ciągle jednak zdarzają się niedoróbki. Ciągle jednak jest coś do naprawy i poprawy. Miejmy nadzieję, że projektanci i wykonawcy uczą się na błędach. Na własnych błędach. Niełatwo jest pogodzić interesy rowerzystów, pieszych i kierowców. Oprócz przestrzegania przepisów wypada przestrzegać elementarnych zasad kultury. Wtedy wszystkim będzie łatwiej. Do Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu można przysyłać wszelkie uwagi, jak i propozycje dotyczące tras rowerowych. My od siebie zgłaszamy propozycję stworzenia trasy rowerowej wzdłuż ulicy Nowohuckiej. Znaczy, trasa już jest stworzona. Chodzi o to, by ją ucywilizować. Koniec odcinka to nie koniec sprawy. Opinie prosimy zamieszczać na internetowym forum programu. Jeśli mają Państwo ciekawą sprawę, bulwersujący problem, którym możemy się zająć, prosimy o kontakt.